Halo, halo. Cześć, siemano, my name is ProwczaQ. I, i w tym odcinku opowiemy sobie o tamtym disie. I tak, o hejcie na Normal Wolfa.
Hejcie.
Normal Wolf, e, ja cię za to przepraszam, nie chciałem, po prostu nie wiem, tak po prostu wyszło. Chcę ci powiedzieć, że postaram się już tego nie robić i po prostu postaram się ciebie wspierać, a żeby to nie było kłamstwo, potwierdzi to Domi sto piętnaście.
Hmm. Tak, jest mu bardzo przykro. Serio.
Nawet gram, widzisz, jaką postacią gram na napadzie. To jest tragedia.
Ale serio, bardzo, bardzo mu przykro. I to byłam ja przez cały czas w tamtym filmiku, więc spokojnie.
Spokojnie. Ja ten filmik nie mogę usunąć, chcę ci powiedzieć, że próbowałem to...
Serio. A ja zgłaszałam ten filmik, żeby się sam usunął, ale to się nie zadziałało.
Ja próbowałem nawet zgłosić z tam ze swojego konta i nawet to nie działało. Ale postaram się jakoś, żeby to usunąć i powiem ci, kiedy będzie to ok. No i co, nie wiem, nie wiem, co ci jeszcze mogę powiedzieć, że na przykład tam to było, no nie wiem z czego nawet, więc to nie jest ważne.
Powiedzmy, że to było dla beki.
Nie wiem, na początku
To nie było dla beki, a potem było.
nie wiedziałem, że to naprawdę jest takie przykre, więc sorki, postaram się już tego nie robić, w sumie nie będę tego robił. I ja tobie chcę podziękować, że mnie zrozumiałeś, bo jesteś, widzę, że masz też bardzo mądrą siostrę, która cię wspiera. Ja akurat takiego brata niestety nie mam, więc no niestety tak już jest.
No nie. Y, w ogóle mój kuzyn ma takiego starszego brata, nie?
I
I ten starszy brat y, jest okropny dla niego. Oni się nienawidzą. Sobie tak jak ty z twoim bratem, Oliwier.
ja też nie mam za dobrego rodzeństwa.
ProwczaQ.
Więc to by było tyle w tym odcinku. To było tylko przedstawienie faktów takich, że no to moja wina i on, jak tam, ja nic nie powinienem robić. I dziękuję ci, że byłeś wyrozumiały.
I chwila. Mogę coś powiedzieć?
Tak.
Ym, Lisieks stay determined. Lisieks aka Normal Wolf.
I też e, chcę ci powiedzieć, że e, już to się nie powtórzy. I krótki to jest film, dlatego że to nagrywam na spontanie, na imprezie spontanie.
<laughs> Imprezie.
Sam widziałeś, jak do ciebie pisałem. Więc no, to byłoby na tyle. Cześć, cześć. Była ze mną Domi sto piętnaście.
Papa.
Cześć.